Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Valheim. Jak widzicie, chillujemy sobie już w innym miejscu niż ostatnio, ponieważ bardzo dużo się zmieniło w naszym domku. Waszek tutaj pogrzebał dość sporo. Tam jest, kurde, faremka, jest tam ule, no zobaczycie zaraz. A w tym odcinku planujemy iść na mokradła przez portal. Tak, bo nam się udało też zrobić portal, też zaraz go zobaczycie. No tam będziemy krypt będziemy szukać i żelazo wydobywać. Jakieś tam kości, żeby przywołać fragmenty, przywołać bossa, ale to też jeszcze jakiś czas, zanim z nim będziemy walczyć. Ale no, więcej wam Waszek powie, bo on się tu wkręcił w gierkę, także ja jestem Lokarius, jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko, witajcie. Tak, no generalnie dosyć się sporo pozmieniało od ostatniego razu. Nie pamiętam już nawet, co było w poprzednim odcinku, co widzieliście, a czego nie widzieliście. Ale tak, pozmieniało się dosyć dużo. Zbudowaliśmy nad odlewniami i nad mielerzem taką oto kopułkę, żeby nie było im mokro i żeby były szczęśliwe. Tutaj oczywiście sobie podest taki walnęliśmy trochę dłuższy, żeby można było też normalnie wchodzić tutaj do tych części hutniczych. No i tak, w środku nam się pozmieniało w ten sposób. Trochę się rozrosło. Znaczy na pewno nie rozrosło, tylko uporządkowało. Znaczy rozrosło też w sumie. Tak, zrobiliśmy sobie tutaj łóżeczka, takie normalne już po swojemu, tak jak powinno to wyglądać. Pouporządkowaliśmy tutaj te skrzynki, kowadło i oczywiście stół warsztatowy mają własne kąty. Stół kartograficzny zrobiliśmy, to się bardzo dużo przyda.
<laughs> Wiedziałem, że się zatrzymasz na mnie.
No to ja to opowiadam, ten chilluje bombę.
<laughs>
<laughs> Leży sobie na łóżku, no. Porobiliśmy parę takich rzeczy. Tutaj generalnie powstał składzik. Tutaj mamy poopisywane też różne rzeczy. Znaczy różne rzeczy. Mamy poopisywane skrzynki i co, która ma w sobie, tak? Jakieś tam drewna, piórka kości, jakieś tam rzeczy do jedzenia. Mamy portal oczywiście. Tutaj kolejna to jest ta sekcja nowa powstała. Jest portal, przez który możemy się teleportować. Druga część tego portalu jest w tym miejscu. Dom 2 bagna, żebyśmy nie musieli tam w tym odcinku zasuwać. Po prostu taki kawał, to się tam teleportujemy. Tutaj powstał jeszcze kociołek i dwie kadzie, żebyśmy mogli sobie potki robić. Jak możecie zobaczyć, my już tutaj potki mamy. Mamy miód pitny na truciznę, to jest większa odporność na trucizny i przyda nam się to właśnie i na mokradła, jak będziemy chodzić, bo tam potwory zatruwają i też się to nam przyda na bossa. Będzie nam niwelowało obrażenia. Jeśli chodzi o jedzonko, no to grzybki podstawowe mamy, ale mamy też zupę marchewkową i gulasz z jelenia, no bo oczywiście to można sobie robić w kociołku.
A jeśli chodzi o marchewki, zaraz tu jeszcze wyjdziemy z tego domu, bo tutaj się też jeszcze pozmieniało, parę rzeczy doszło. To już widzieliście, ten mostek i te palisady też już widzieliście, ale tutaj się to pozmieniało. Nowy ogródek zrobiłem. Tutaj się w tej chwili marchewka wyrasta. Znaczy bardziej takie kwiaty marchwi i z tych kwiatów marchwi można zbierać nasiona marchwi. Nie wiem, jak to działa za bardzo, ale jakby no teraz są roślinki. Jak zbiorę tą roślinkę, to wtedy wypadną mi trzy nasiona marchewki i mogę sobie ją normalnie zasiać i potem marchewkę zebrać.
Na moich oczach wyrosła.
Tak, też to widziałem.
Ale jaja, przyroda jest niesamowita.
<laughs> Też to widziałem, że to wyrosło.
<laughs>
Tutaj ty, no te szarły poniszczyły cholerne ule, no.
Rozwalili, no. Więcej tego było.
No dobra, tutaj coś będę musiał wykminić odnośnie tych uli, ale tak, tutaj pochodziłem to trochę po mapie, pozbierałem królowe pszczółek, żeby zrobić sobie ule i mieć miodek pitny, znaczy miód po prostu, a z tego miodu można potem robić właśnie miód pitny, które dają tam różne bonusy i właśnie na te trucizny, tak jak widzieliście, albo jakieś inne leczenie i tak dalej. Także no, ale tutaj trzeba będzie wybudować jakieś zasieki dodatkowe, bo widzę, że te szarły się trochę bardzo
Rozchodziło.
rozochociły i zaczynają niszczyć wszystko dookoła i to nie jest fajne. I co? Tu jeszcze powstała stocznia, znaczy stocznia, przystań, tak urządzona ładnie. Napiszcie w komentarzu, że ładnie, jak wam się podoba.
Trole.
Tak, <laughs> są głowy trolla, bo musiałem jakoś to przyozdobić, więc są i nasze sztandary te kolorowe, które mamy w pokojach. Loki ma żółty, ja mam biało-czerwono, biało-czerwono, biały. Polska.
Polska, widzę i w ogóle wszystko naraz.
No i tutaj oczywiście wyjście z wody i tutaj będzie można sobie postawić normalnie krawę, naszą łódkę, którą będziemy płynąć, ale to w kolejnym odcineczku. W tym odcineczku plan jest taki, żebyśmy poszli właśnie sobie przez teleport na te mokradła i pochodzili tam, zobaczyli, czy tam nie ma żadnych krypt. Ja już mam przygotowany kluczyk na mokradła, żeby w razie co otwierać i tam wchodzić. No i tyle. Nie wiadomo, jak wyjdzie z tymi mokradłami, ponieważ jak widzicie, one są dosyć bardzo małe. Nie wiem, czy cokolwiek tam znajdziemy. Jeśli nic nie znajdziemy, to jeszcze tu jest taka ciekawa wioska, którą też z chęcią wam pokażemy. Loki w sumie jej nie widział jeszcze, ja ją tam widziałem, ale to też może być ciekawe.
Mhm.
A w kolejnym odcineczku najwyżej już zaczniemy sobie żeglugę morskie i odkrywanie nowej wyspy, no bo w sumie ta wyspa, która tutaj już jest, na której my jesteśmy, no to ja już ją zwiedziłem dookoła. W sensie tutaj pozostały takie skrawki, ale to głównie są góry, na które nie można teraz wejść. Że można, ale szybko umrzemy, bo nas tam normalnie zmrozi. Więc tu generalnie jest większość już poodkrywana, całą tą wyspę raczej mam odkrytą, więc nic innego mi nie pozostaje, jak po prostu wziąć łódź i płynąć w żeglugę na inną wyspę.
Żeby po prostu eksplorować dalej. Dobra, to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Pamiętajcie oczywiście, że jeśli wam się odcinek spodoba, to zostawcie lajka, zostawcie subika, a my idziemy spać, bo musimy przeczekać noc. Przy okazji sobie odnowimy trochę wypoczynek. No i lecimy na bagna w takim razie. Na bagnach są draugry. Draugry jako tako są jeszcze do zabicia. Gorzej z takimi blobami skaczącymi, które zatruwają. One są dosyć mocne i dosyć tą truciznę mają też mocną. Ona zabiera dużo HP. Ale dobrze, że mamy akurat te potki, więc się najwyżej łyknie i powinniśmy być w miarę bezpieczni. I oczywiście są jeszcze pijawki, które też zobaczycie zresztą, jak wyglądają. I wchodzimy w portal.
O, oko Saurona.
Oko Saurona, tak. Turu tun, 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 tun.
<laughs>
No i
Też warto wspomnieć chyba o tym jedzonku nowym, nie? Że nam...
tak, ogarnęliśmy sobie też nowe jedzonko. Właśnie ono jest z marchewki. Do tego była potrzebna właśnie ta marchew i gule, i matko, i miód, który wytwarzamy tam, pszczółki wytwarzają. I sobie porobiliśmy właśnie gulasz z jelenia i zupę marchewkową. One są o wiele lepsze niż takie zwykłe jedzenie
A, no.
usmażone na to, znaczy upieczone nad ogniskiem, tak?
Ej, dobra. Czekaj, co ja miałem? A, trucizna, nie? Bierzemy potkę?
Także tak. No, czekaj, ile no, czas ma działania jaki? 10 minut, okej, dobra. Tak, no to dawaj, łykaj sobie tam potem i lecimy. A przy okazji jak oset będziesz widział po drodze, no to już go za wiele nie będzie, bo wychodzimy z czarnego lasu, ale to można wszystko zbierać, bo to się później przyda na ten, właśnie do robienia sobie różnych miodków pitnych.
Mhm. Włączyć Amyra?
Wiesz co, no w sumie możesz włączyć, ale generalnie no, w sumie,
Włączmy, no bo po co nam będzie?
tak, możesz w sumie włączyć.
Później, nie? Teraz będziemy sobie biegać.
Ja sobie jeszcze łyknę zupkę i gulasz, żeby mieć trochę więcej życia. W ogóle spoko są te też te jedzonka, które właśnie potworzyliśmy, bo dają większą regenerację w ogóle HP, więc nie będziemy musieli aż tyle uciekać i czekać, aż nam się HP zregeneruje. Co to? Ty tu żyje tutaj coś?
Jezu, ile kondycji! Co to jest? Stary wstał!
Jezus, ma abominacja.
Czekaj. Waszek, ja nie chcę z tym walczyć.
Ja pierdykam, ty, jakie to jest...
Ja myślałem,
Ale to jest twarde.
że ty sobie jaja robisz z tą abominacją, że to się tak nie nazywa. Jezu.
Matko.
Waszek, nie, ja nie chcę umierać. <laughs>
Ty, ale to jest jakieś duże i takie...
Waszek, dlaczego to się stało?
Niefajne. Poczekaj, ja mam ogniste strzały. Wow.
Właśnie ogniste może będą lepsze.
Tak, bo to jest jakiś drewniak.
Matko, co to jest za potwór? Może to jest taki troll, tylko że mokradłowy.
Ej, ma to sens.
No.
Ale ja, waszej pomocy.
No to sens, ale trzęsie mi się cały ekran, jak on łazi.
Masakra. Ale dobra, on ginie trochę.
Tak, trochę mu na HP schodzi. Dobra. Git, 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 git.
Chodzi.
Schodzi. <laughs> Dziwnie to zaakcentowałem, ale schodzi.
Schodzi.
Ty, ale czy Draug też do niego strzela? Tak, Draug do niego strzela. To zobacz.
Ty, bo to jest jakiś w ogóle nasz wspólny wróg.
Ty, dobra, abominacja sobie ucieka po prostu.
Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, wiesz o tym.
Tak, no, dokładnie, żeś teraz powiedział.
Szkoda, że Drauga zabijamy. To... O kurde, szarzeł. Wow, szarzełki. Co jest?
Wow. A tutaj, jeśli chodzi o Draugry, to trzeba uważać na łuczników, bo oni generalnie potrafią zrobić niemały damage.
Ziazia?
No, potrafią się zrobić.
Ale w sumie ja nie wiem, czy i buława i puklerz były już na starcu. Mieliśmy je?
W sumie chyba nie wiem. <laughs> Tak widzicie, są jeszcze pijawki.
Yeah! <laughs> Ale nie, wiesz co, ja włócznie chyba oddałem wtedy, kiedy te takie pokoiki nasze zrobiliśmy jakby. Więc możliwe, to on poszedł. Ej, nie, ja chcę go zabić, co on robi?
Tak, właśnie on sobie poszedł. To jest niefajne, że on sobie poszedł. Ty, w ogóle wypadają z tych, z pijawek wypadają worki krwi i odblokowują nam się kolejne te receptury do robienia.
Czy dobrze, że ten Koemera mamy. Możemy biec jakoś lepiej.
No, tak, no ale nikt się nie spodziewał, że to będzie takie coś. Kurde, fire, co to jest?
No właśnie. No dobrze, że to na odcinku weszło, bo to w sumie takie dość ciekawe.
Tak, bo my tu generalnie już byliśmy wcześniej z Lokiem, poza odcinkiem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ale... O Jezus! Ale generalnie tutaj nie spotkaliśmy tej abominacji, a tutaj już na sam start właściwie ona nam na twarz wyrosła. Wow! Ty, ale to jakoś tak łazi, ale nie za bardzo jest skłonny do bicia, tak mam wrażenie.
Właśnie może to jest tak naprawdę jakiś zaklęty ten człowiek i tak naprawdę...
Znaczy wolę do niego nie podchodzić, nie próbować, czy jak mnie walnie, to przeżyję, tak?
<laughs>
Więc...
No tak, tak. No.
Wow!
Jezu, o kurde, Draugr! Wow, wow, wow!
Właśnie uważaj, bo jesteś tam w dupie, tam są jeszcze pijawki. Dobra, nie żyję. Padł.
Ciekawe, co dropnie z niego.
No, też jestem ciekaw. Gdzie jest mój puklerz? Dobra, a szkielety? No to szkielety to w ogóle padają tak szybciutko. Ale tak.
Ale dostał, chłop.
Ale propos oczywiście buławy i jakiś taki dziwny dźwięk. A, to chyba szkielet.
Ej, dobra. Nowy materiał, korzeń, korzeń. Czekaj, dam ci to, co?
No może mi dać też, żeby mi się odblokowały jakieś receptury, no.
Czekaj, dam ci wszystko, żeby tam ten...
Korzeń mocujący,
Bo jednak widzowie widzą twoje jednak, co?
Ty, korzenne spodnie? Ale jajca.
No właśnie.
Stary korzeń z pnia starego drzewa.
Ty, no bo to może być trochę jak troll.
No tak. No to tak wygląda, że właśnie można sobie pewnie robić zbroję z tego główienka.
Z nich dopiero woreczki z krwią też ci się odblokują jakieś nowe te...
Tak, jest, no.
Nowe receptury, no.
Jest Draugaur.
Tak, jest.
Draugaury, dinozaury. O kurde, on jest z tą.
Są draugaury. Ja nie zrobiłem sobie zbyt dużo krzemieniowych. O, ale mi przełamał obronę. Pół HP mi zjechał. Dobra, gini.
O, no, pierdyknął.
No potężnie. Ale dobrze, gulasz działa, ale regeneruje to żyćko. Uff.
Tak, właśnie, nie? Ten kociołek też, kurde, robi robotę.
No, tak, dobrze sobie to ogarnęliśmy. Dobra, czyli tak, teraz szukamy na tych mokradłach, głównym naszym celem jest szukanie krypt. Ale nie mam pojęcia, jak one wyglądają, bo nie sprawdziłem tego w necie nigdzie. Także nie wiem, jak to wygląda. To są w ogóle te starożytne drzewa. Jestem ciekaw, czy one będą w jakiś sposób... Jestem ciekaw, czy one w jakiś sposób będą
Urąbywalne?
Znaczy, że one są urąbywalne, bo można je normalnie ciąć, tylko że pytanie, czy to drewno, które z nich dropi, się nam do czegoś więcej przyda niż do niczego.
Mhm.
Ty, tam jest chyba krypta jakaś. Widzę tam coś dziwnego.
Gdzie?
Tam chyba jakieś wejście jest tam. O kurde, pijawy! Nie!
Ja uważaj, no.
Ty, ale...
Zatruły cię? I jak to ten?
Ty, jak one mnie zatruły, to mnie bije tylko po 0,9.
Ty, no to baza. Dobra, walczymy z gówniakami.
To jest potężny upgrade. No stary 0,7, 0,7.
Tak, rzeczywiście. No to nie, bez tego to ani rusz, stary.
No nie rusz. W ogóle ta trucizna nam teraz nic nie robi, bo oni zabierają nam po 0,7 ta trucizna, a leczy nas po 7 albo po 8 nawet.
Nie, dobra, zaprowadź mnie do tych krypt. Bo ja jej nie widzę.
Poczekaj, bo się teraz rozkojarzyłem i ją chyba zgubiłem. A ja nawet nie wiem, czy to było to. Po prostu widziałem jakieś takie śmieszne wejście. Kurde faja, gdzie to było? Wow. Właśnie te łuczniki, kurde, na nich trzeba uważać, bo oni są potężni. Potężni, w sensie potężnie, potężnie, potężnie biją.
Kurde, strzela.
Kurde, gdzie ja to widziałem?
O, wow! Jezu, pół HP mi zjechał prawie.
No, no. Dobra, mówię, uważaj.
Co za gówniak. Ja umieram, fajnie.
O kurde. O. No to jest jeszcze gwiazdkowy. Kurde, chyba, wiesz co, chyba mi się coś powaliło. To chyba nawet nie było żadna. Nie! No Jezus, dobra, zniszcz go. No git. Chyba nawet nie było do końca żadna krypta, po prostu mi się jakoś, nie wiem, korzeń jakoś tak dziwnie ustawił, że myślałem, że takie wejście jest.
Mhm. No to jest możliwe w sumie.
Dziwna sprawa.
Ale... O, tu byliśmy chyba, nie? Tak.
Tak, tutaj byliśmy, no.
No to ładnie jest tak. Znaczy ładnie, no. <laughs> Ładnie.
No, jak to woli. Ja bym tutaj nie chciał na przykład zamieszkać.
Jesteśmy na bagnach. Kurde.
Ała, no.
Pytanie, czy tego gwiazdkowego da się...
Kurde, wstałem.
Kurde, nie da się go skontrolować. Ni cholery się nie da tego skontrolować. A, mam za mało życia. O kurde, to są jeszcze bloby. No stary, poczekaj, bo ja mam 30 HP, to nie jest dobry omen.
No właśnie też mnie średnio.
Kurde, chłopie, zostaw mnie. Giń! Ile ty masz tego życia? No to, jak dobrze widzicie, w ogóle też pasek kondycji nam się trochę wydłużył. Właśnie przez te zupki, które sobie porobiliśmy. To jest w sumie zbawienne w tej grze. Kondycja to jest jednak nieoceniony zasób. Nawet mam wrażenie, że czasami ważniejszy niż życie.
A, no. No.
Dobra. Czy tutaj coś jeszcze się znajduje? Właśnie nie wiedzieliśmy generalnie, czy w tym miejscu tutaj będą jakiekolwiek krypty, ponieważ z tego względu, że ten obszar jest taki mały, to nie wiem, czy tutaj się cokolwiek będzie znajdowało, biorąc jeszcze pod uwagę to, że nawet nie wiem czego szukać dokładnie. To jest jeszcze gorzej, ale
Dobra, ale tu nas jeszcze nie było.
tak, tutaj jeszcze nie, bo my
Bo tam jeszcze chwilę byliśmy, nie?
byliśmy tam w tym, tak. W tej wzgórze i w tym takim, w tej strażnicy byliśmy. Ale tutaj już nas nie było. I pytanie, czy tutaj będzie jakaś krypta. Są tu niby jakieś szkielety. A nie wiem, czy to szkielet to taki domyślny przeciwnik tutaj, czy nie?
No właśnie.
Bo w mrocznym lesie to one... O nie, no. Łucznik. Dobra, nie żyje. Bo w tym mrocznym lesie to te szkielety wychodziły przeważnie z kurhanów, tak?
Mhm.
Krypta to mi się wydaje, że też jest jakiś rodzaj lokacji, w których raczej by były szkielety, no.
Kurde, trzeba gulnąć zaraz znowu tą.
Tak, bo za 16 sekund. O ty, w sumie ja już sobie, może ja już sobie... A nie, nie można teraz. Trzeba poczekać, aż się skończy. Okej. Okay. Pijawko. I. Okej. Worek krwi, przyda się, przyda się. No jakiś pewnie zupeczek.
Kurde, ale tu mrocznie. Jakoś tak martwe bagna normalnie z tego, z Władcy Pierścieni.
Ta mrocznie... Mrocznie i tak gównianie.
Ty właśnie, może tyraliera, co?
Myślę, że tyraliera to... Oj, abominacja wstaje.
Ach.
Tyle było z tyraliery. Ja pierdykam, ale to jest w ogóle strasznie, to jest ciężki przeciwnik do zabicia. Znaczy, on ma dużo, dużo HP.
Gulnij sobie może potkę.
Nie! Ja pierdykam. Dobra, nie zrobił mi za dużo, 25 HP tylko mi zabrał. Dobrze, dobrze, że akurat mnie tak pierdyknął, że wyleciałem z wody.
Mhm.
A, potka, dobra.
A ta abominacja jest jakaś, kurde, taka jakaś trochę... Jakoś mi jej szkoda, nie wiem dlaczego. Wygląda jakby, kurde, jak uma normalnie, tak nie wie, co ze sobą zrobić.
Tak, no jakby trochę jest takie nieogarnięte.
Oła, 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 oła. Nie bij mnie.
To znowu w to samo miejsce wlazłem. Nie ma stąd konkretnego wyjścia. Uważaj, Draugr. Szarzełek? No skąd ty się tu wziął?
A ja też miałem czaro wcześniej.
O, ty, schronienie jest pod tym. Pod tym przywalonym drzewem jest schronienie, ale jajca. Brakuje tylko jeszcze ogniska i można się tu normalnie wychillować.
Dobra. Zdobyliśmy abominację. To jest dobre i niedobre.
No dobra, może z nim nie walczmy, bo to na strasznie, strasznie dużo się trzeba z nią nabić, żeby ją zabić. Bo nie wiem, czy jest...
W sumie.
Kurde, wystrzeliłem jakąś randomową strzałę. No i co? No i wychodzi na to, że tu chyba nic nie ma więcej.
To jakaś chatka.
Tak?
Puchatka. Hehehe.
Chatunia, puchatunia? To rzeczywiście coś tu jest. Musimy chyba sprawdzić na necie w ogóle, jak wyglądają te krypty, żebyśmy wiedzieli, czego konkretnie nawet szukać, bo w tej chwili to nawet nie wiemy tego. No, atakuj, atakuj, Draugrze. O! Kontra. Jak się jej skontruje, to potem każde obrażenia to się dają krytyki, więc to jest spoko sprawa. Dobra, nic tu nie ma generalnie. <laughs> Tak.
Nice.
No to nawet nie było konkretnego wejścia nawet do tego domku. No dobra, no. Skąd te szkielety się tu biorą? No bardzo mnie to intryguje, czy one wskazują w jakiś sposób te krypty, czy nie?
Właśnie ciekawe, czy to jest... Może to jest w ogóle ukryte, to nie jest może tak widoczne jak kurhany.
Znaczy,
Rozumiesz?
Właśnie pytanie, jak to w ogóle wygląda, nie? No bo to jest jakby nasz główny w tej chwili problem, że nawet nie wiemy do końca, czego szukać.
Mhm.
No ale nie widać tu nic, co by jakby wskazywało na jakieś, no bo krypta, no to tak, no to już są właśnie łąki.
Tu już są łąki, fajnie.
Że to nie jest za wielki teren tego. A krypta by wskazywała, w ogóle tu jak się zmienił nagle ten. Nagle jak się kolory jak się zmieniły, jak się te łąki weszły.
Ta, nagle w ogóle szczęśliwe, nagle jakieś baśniowe jakieś kolory. Wchodzisz tu i nagle, kurde, dweleń się odwala.
<laughs> Wali gównem wszędzie. No dobra, no to w takim razie tutaj chyba nie ma. Więc myślę, że czeka nas po prostu wypłynięcie gdzieś naszym statuniem, którego jeszcze nie mamy, ale będziemy go robić. I po prostu popłynięcie na jakąś inną wyspę i poszukanie tam. No bo tutaj, no nie wiem, no tu nic nie wygląda. Chyba, że nie wiem, to? Co to jest? Worek mazi. Super. Może tym?
Mazi, mazi.
Poczekaj, ciekawe, co z tego wypadnie. Maź. No, kto by się spodziewał? Wow. Ty maź. Zielony sztandar. To świetnie.
Zobacz, ja wszedłem, i odpoczynek mam nawet.
Pod tym drzewem?
Nie, nie. Odpoczynek tu mi się kończy chyba.
A, to znaczy, wiesz co, bo pod tymi drzewami... Tak, tu jest schronienie. Tu jest schronienie, ale odpoczynek potrzebujesz ognia do tego, żeby odpoczynek ci się
No. Dobra, to może tą wioskę zobaczmy.
nastawiał. Ty, a poczekaj, bo coś tutaj jeszcze coś widzę. Co to jest? A nie, to jest jakaś dziwna, tylko po prostu konstrukcja z kamyków.
A, właśnie coś to widziałem.
To nie. No to w takim razie tutaj chyba nic nie znajdziemy, więc czeka nas po prostu żegluga morska, która będzie w kolejnym odcineczku. A w tej chwili pójdźmy do tej sobie wioski, <laughs> do tej wioski,
Nie.
która zawiera w sobie ciekawych oponentów. Znaczy w sumie, no w sumie już znacie tych oponentów, ale bardzo ich tam dużo było. Ja się tam wywaliłem, jak widzicie zresztą na mapie, dwa razy, bo szukałem sobie pszczółek i z niewinnego szukania pszczółek nagle się okazało, że to jest osada draugrów, których w sumie zniszczyć totalnie. <laughs> I dlatego tutaj ginąłem, ale to jest tutaj...
Odpalamy Emera?
A, kurde, no właśnie odpalę, wiesz? Gdzie ty jesteś? Dobra, tu mam odpalonego.
Jakbym stanął gdzieś wyżej i do nich strzelał.
No właśnie, generalnie to... No uważaj, bo wdupiłeś się tam.
Wow! Wleciałem! Jak tu wyjść stąd?
Tu masz drzwi.
Pomocy! O wow.
Uważaj, bo one właśnie w każdy dom tak zajęły i tam są respawny ich.
Tu był? Chyba nie.
Kurde, strzelają. Jezus, tutaj jest ze trzech łuczników. O Jezus! Ty uważaj na łuczników, jest tu chyba ich ze trzech. Jak ci wysadzą normalnie salwę, to zginiesz.
No ja wiem.
Ja pierdykam. Ile tego tu jest? Goni nas! Uważaj, za tobą. Trzeba być ciągle w ruchu, stary. O.
No.
Ja pierdzielę. O dobra, ten draug mnie bije, to w sumie może się z nim <clears throat> rozprawię.
Ła.
Dobra, cyk. Starszą porobiony, ale tu no, trzy łuczniki.
Jeszcze inny mnie gdzieś bije z boku.
Bo one tam mają respawn, wiesz? One w środku tego domu mają respawn. Więc najlepszym sposobem byłoby po prostu rozwalenie respawnu. I tego zniszczyć.
Ała, ała, nie, umieram. Oje.
Dobra, zniszczyłem ich respawn.
O Boże.
O, nie mam kondycji. Matko, szybciej z tą kondycją. Odpoczynku nie mam. Żyjesz tam jeszcze?
Idę. Tak, ale jest cienko.
No, nie jest kolorowo. A ta muzyczka, która gra w tle, jest taka mega spokojna, nie pomaga. Ugh. Dobra. Jednego łucznika zdjąłem. Nie wiem, gdzie jest drugi, ale tu mam jeszcze jednego. A, drugi tam jest jeszcze. Gonił cię.
No właśnie.
Dobra, git.
Mam 25 HP.
Ale tylko raz tutaj chyba trafili.
O, skrzynia tu jest.
A, co jest tam w środku?
Strzały, no i proste.
Są tam strzały?
Bursztyn.
Chcesz krzemiennych strzał trochę?
A ile ich tam było?
20.
No to w sumie możesz mi dać dychę, wiesz, bo mam tych 27 w tej chwili.
Czekaj, to tam się 20 pewnie.
No to w sumie też może być.
Ja mam ich dużo więcej.
Ja właśnie zapomniałem sobie ich zrobić, nie przygotowałem się. Tutaj chyba byłem. Tak, to jest krzemień i ten pochodnia. Tutaj byłem. Gdzieś tu chyba jeszcze był jakiś budyneczek. Albo już nie?
Kurde, ale tu najwyraźniej te draugi jako ludzie kiedyś żyły. To ma jakąś historię pewnie.
Tak, no tam był jeden taki kamień, który opowiadał jakby tą historię tych draugrów.
Tak, no.
Właśnie tam było, że są coś tam wojownicy, którzy wyklęci, jacyś chyba, czy coś takiego. Już kurde, nawet nie chcę teraz mieszać, bo już nie pamiętam tego dokładnie. Ale coś takiego było. No i tutaj generalnie była taka wioska. Tutaj tych respawnów było chyba 2 albo 3. I oczywiście tutaj były też 2 albo 3, już nie pamiętam ile, ule pszczół, które potrzebowałem do tego, żeby zrobić u nas te pasieki.
Mhm.
Więc dlatego tutaj chodziłem i to zbierałem, ale już z tego ostatniego respawnu to wychodziło ich tyle, że już stwierdziłem, że dobra, sobie odpuszczam i po prostu uciekam stąd. Nie biję się już z nimi. No i to tyle, taka fajna wioska była. No i co? I w sumie myślę, że wrócimy sobie do domciu, bo poodkładamy wszystkie rzeczy, które mam poodkładać i w następnym odcinku już będziemy lecieć z budową naszej krawy, czyli naszego statku i płynąć już na inne jakieś wysepki.
No.
Jeszcze z tego, co wyczytałem, to... O, nasiona marchwi. Jeszcze z tego, co wyczytałem, to dosyć interesujący przeciwnik jest na morzu. Jest nim niejaki wąż morski, więc miejmy nadzieję... Czemu biegniemy w ogóle jakiś Prince of Persia, stary?
Stary, no naprawdę! Ej, tak, no.
Prawie po pionowej ścianie, stary.
Tak się nawet kamera dziwnie obsunęła.
No. Ja pierdykam.
Że normalnie wyglądało, jakbyś Prince of Persia odwalał.
<laughs> Co tu się dzieje w tej grze, to ja nie wiem. No i popłyniałem po prostu gdzieś indziej, nie pamiętam już, co mówiłem. Popłyniemy gdzieś indziej. O, okoń. Kurde, nie mam miejsca na okonia. Dobra, wali sobie okonia.
Hasło oko.
Albo nie, wyrzucę kości. Chodź tu, okoniu. No, chodź tu. No, dawaj się. No, super. Odpłynął mi, zajebiście. <laughs>
<chuckles>
Okoń mi sobie wziął i sobie odpłynął. Dobra, wracamy do domciu. I będzie trzeba już zacząć myśleć o żegludze. Mamy już gotową akurat przystań, więc to nie powinien być większy problem. Dobra, no ale ten odcineczek w takim razie będziemy kończyć. Już będziemy w takim razie płynąć gdzieś indziej w kolejnym, także dziękujemy bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli się podobało, zostawcie lajkensa, zostawcie subika. A my uciekamy w sumie nagrywać kolejny odcineczek. Na razie, cześć, cześć.
Tak, no. Siemano.